Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszam Was w podróż do mrocznego świata polskiej mafii, która w latach 90. i 2000 osiągnęła szczyt swojej potęgi. Jeżeli podobają Ci się moje materiały, nie zapomnij zostawić subskrypcję i lajka. Dzisiejsza opowieść to opowieść o brutalności, bezwzględności i walce o wpływy w czasach, gdy Polska przechodziła trudną transformację z ustroju socjalistycznego do demokracji i kapitalizmu. Jeśli interesują Was tajemnice, kulisy działania najgroźniejszych gangów oraz historie ludzi, którzy stali za nimi, to trafiliście w idealne miejsce. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał i wcisnąć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A teraz zanurzmy się w fascynującą i przerażającą historię polskiej mafii. Polska lat 90. była krajem pełnym kontrastów. Po upadku PRL-u i przemianach ustrojowych ludzie mieli nadzieję na lepsze życie w demokracji i gospodarce wolnorynkowej. Niestety, rzeczywistość okazała się znacznie bardziej skomplikowana. Transformacja przyniosła ogromne zmiany, ale również chaos i brak stabilności. Gospodarka przechodziła bolesne zmiany, wiele osób straciło pracę, a przestępczość zaczęła rozwijać się w sposób, jakiego wcześniej nie widziano. Słabe struktury państwowe, braki w prawodawstwie i brak doświadczenia w zarządzaniu nowoczesnym systemem kapitalistycznym stworzyły idealne warunki do narodzin zorganizowanych grup przestępczych. Gangsterzy, którzy w tym okresie zaczęli działać na szeroką skalę, wywodzili się z różnych środowisk. Byli wśród nich dawni sportowcy, szczególnie bokserzy, zapaśnicy i judocy, którzy po upadku PRL-u stracili wsparcie państwowe i musieli znaleźć inne sposoby na zarobek. Ich umiejętności fizyczne i siła sprawiały, że doskonale nadawali się do pracy w przestępczym świecie, gdzie liczyła się brutalność i umiejętność zastraszania. W szeregi mafii trafiali również byli milicjanci i funkcjonariusze służb bezpieczeństwa, którzy doskonale znali mechanizmy działania państwa. Umieli omijać prawo i wykorzystywali swoje kontakty do uniknięcia odpowiedzialności. Ostatnią grupę stanowili dawni kryminaliści, którzy w nowych warunkach znaleźli okazję do rozwinięcia swojej działalności na niespotykaną dotąd skalę. Najbardziej znanymi gangami tego okresu były grupy pruszkowska i wołomińska. Mafia pruszkowska, której nazwa pochodziła od miasta Pruszków pod Warszawą, była symbolem zorganizowanej przestępczości w Polsce. Na czele tej grupy stali ludzie tacy jak Pershing czy Masa. Była to organizacja o hierarchicznej strukturze, wzorowana na włoskiej mafii, co pozwalało na skuteczne zarządzanie i realizowanie wielkich operacji przestępczych.
Pruszków specjalizował się w wymuszaniu haraczy, handlu narkotykami, kradzieżach samochodów i praniu pieniędzy. Z kolei grupa wołomińska, której centrum działalności znajdowało się w Wołominie, była znana ze swojej brutalności i nieco mniejszej organizacji. Rywalizacja między tymi dwiema grupami doprowadziła do wielu krwawych starć, zamachów i morderstw, które wstrząsały opinią publiczną w całym kraju. Gangsterzy lat 90. posługiwali się różnorodnymi metodami, aby osiągnąć swoje cele. Jednym z głównych źródeł dochodu było wymuszanie haraczy od przedsiębiorców. Restauratorzy, właściciele klubów, handlarze na targowiskach, wszyscy musieli płacić za ochronę. W praktyce oznaczało to, że gangsterzy żądali regularnych opłat, grożąc pobiciem, podpaleniem lub zniszczeniem mienia, jeśli ktoś odmówił współpracy. Drugim filarem działalności mafii był handel narkotykami. Polska stała się ważnym punktem tranzytowym w międzynarodowym przemycie narkotyków. Amfetamina produkowana w Polsce była eksportowana do wielu krajów Europy Zachodniej, a gangi polskie współpracowały z organizacjami przestępczymi z Rosji, Ukrainy, Niemiec i Włoch. W latach 90. na terenie Polski działały również laboratoria produkujące narkotyki na masową skalę. Kolejnym dochodowym zajęciem gangsterów były kradzieże samochodów. Polska była jednym z głównych rynków zbytu dla kradzionych pojazdów, które były rozbierane na części lub sprzedawane z fałszywymi dokumentami. Gangsterzy specjalizowali się również w przemycie papierosów, alkoholu i elektroniki, co przynosiło ogromne zyski w czasach, gdy granice Polski stały się bardziej przepuszczalne. Przemoc była nieodłącznym elementem działania polskiej mafii. Gangsterzy używali jej zarówno do zastraszania swoich ofiar, jak i do eliminowania konkurencji. Pobicia, podpalenia, porwania, a nawet brutalne zabójstwa na oczach świadków były na porządku dziennym. Wiele z tych zbrodni miało na celu wysłanie wiadomości do innych grup przestępczych lub zastraszenie potencjalnych świadków. Korupcja była kolejnym ważnym elementem działalności mafii. Gangsterzy opłacali policjantów, urzędników, prokuratorów, a nawet polityków, aby unikać odpowiedzialności i uzyskiwać informacje o planowanych działaniach organów ścigania. W latach 90. korupcja była tak powszechna, że w wielu przypadkach gangi miały większą władzę niż lokalne struktury państwowe. Państwo polskie przez wiele lat nie potrafiło skutecznie walczyć z mafią. Dopiero wprowadzenie instytucji świadka koronnego oraz utworzenie Centralnego Biura Śledczego pozwoliły na rozbicie największych grup przestępczych. W latach 2000. wielu liderów mafii zostało aresztowanych i skazanych, co osłabiło ich wpływy.
Medialne procesy sądowe, takie jak te z udziałem Pershinga czy Masy, ujawniły kulisy działania mafii i zmusiły społeczeństwo do refleksji nad skalą problemu. Działalność polskiej mafii lat 90. na stałe zapisała się w historii i kulturze. Filmy takie jak Psy, Świadek Koronny czy Pitbull przybliżają widzom brutalną rzeczywistość tamtych czasów. Mafia stała się również tematem wielu książek, reportaży i artykułów prasowych, które ukazują jej wpływ na życie społeczne i gospodarcze Polski. To już wszystko na dziś. Jeśli zainteresowała Cię ta historia, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.